Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na mecz oczywiście, gdzie zmierzy się reprezentacja kobiet kontra reprezentacja mężczyzn. No, chciałem Wam powiedzieć, że stworzyłem te kobiety. Mam nadzieję, że się dziewczyny nie będziecie gniewać i się nie obrazicie na mnie. Stworzyłem zawodniczki sam. To są nazwiska, to nie są imiona. I tak, na bramce jest Amor, na środkowej obronie jest Samba, Tinder i Milka. Na lewej obronie jest Lew, na prawej obronie jest Truskaweczka, na środkowej pomocy jest Myszka i Serduszko, na lewej pomocy jest Facebook, na prawym skrzydle jest Sprinter, no i na ataku, na środku ataku Ochotka. A jeśli chodzi o rezerwę, to mamy tak. Środkowa pomocniczka Szalona, napastnik Fotka, Lambo, środkowa pomocniczka. No i to wszystko. Tutaj widzicie piłkarzy też Wszołek, Stróżski, Teska i Skorupski, ale oni nie będą grać, tylko same kobiety będą grać, więc na to nie patrzcie. No i co? Przechodzimy do spotkania. Oczywiście jeszcze przed tym meczem chciałem wam złożyć życzenia, bo to materiał będzie przed Wigilią. No właśnie. I sami zresztą zobaczycie, co tu się wydarzy. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę wam dużo szczęścia, radości, zdrowia przede wszystkim w tym roku. No i czego sobie zapragniecie, dużo prezentów, spokojnej Wigilii, wspaniałej atmosfery wigilijnej przede wszystkim, smacznych potraw, no i świetnej atmosfery w gronie rodzinnym. Tak samo wam życzę. I czego sobie zapragniecie. No i żeby oczywiście te święta były śnieżne. Tego też wam życzę, bo chciałbym, żeby już spadł ten śnieg, bo przynajmniej to będzie jakiś klimat świąteczny, no właśnie ten śnieg, żeby spadł. I na Wigilię, i na Boże Narodzenie. To byłoby fantastycznie. Nie wiem, jak to lubi śnieg oczywiście, bo nie każdy pewnie lubi śnieg, ale ja lubię śnieg. Ale też nie lubię, jak jest bardzo mocno dużo tego śniegu i jest głęboki śnieg. No to nie jest fajne. Jest odśnieżanie i w ogóle. Więc to nie jest nic przyjemnego. No dobra, bez przedłużania przejdziemy do spotkania. Widzimy się po pierwszej połowie meczu.
Serdecznie wszystkich z legendarnego Wembley. Dziękujemy za dołączenie do nas i mamy nadzieję, że po meczu uznają Państwo, że był to doskonały wybór. A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mamy wysokie oczekiwania względem dzisiejszego spotkania, ale liczymy, że obie drużyny dostarczą wrażeń, które zaspokoją najwybredniejszych koneserów futbolu. Reprezentacja Polski zmierzy się z faul. Sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie. Piłka za boiskiem. Będziemy mieli aut bramkowy. Zieliński. I znów z piłką Piotr Zieliński. Celne, prostopadłe zagranie. Nie, nie daje się zaskoczyć. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Przemysław Frankowski. Piotr Zieliński. Cierpliwie Polska buduje akcję. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Przejęcie piłki. Piotr Zieliński. Dobry teraz atak na piłkę. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie.
Teraz okazja! Pewna interwencja. Wydaje się, że łatwa, ale to zasługa dobrego ustawienia.
Przewidywać zagrożenie też trzeba umieć, żeby być zawsze we właściwym miejscu.
I mamy stratę. Okazja do strzału! Sędzia pokazuje, że był offside. No może i był, ale taki o włos. Polacy notują stratę na swoim koncie. Przemysław Frankowski. Robert Lewandowski. Dobrze teraz zagrana piłka, robi się ciekawie. Tak powinien wyglądać czysty odbiór. Tomasz Kędziora. Utrudniają mu rozegranie. No i teraz zrobił prezent rywalom. Zobaczmy, co może im dać prowadzenie. 1-0! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie wyrachowania, zacznie się regularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy. Zobaczmy tę bramkę raz jeszcze. Pewne, szybkie wykończenie z bliska. Spójrzmy, ile może dać dobre ustawienie.
No to mamy 1-0. Lewandowski. Kędziora ma piłkę. Nie wyszło. Strata.
Z piłką Robert Lewandowski. Mogą wyrównać. Obrona, ale piłka w grze. Akcja, akcja. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
Nierozważne zagranie. Strata. Frankowski. Wciąż potrzebują wyrównującej bramki, ale spokojnie przygotowują ten atak. Dobrze obroniony strzał. No tak, decyzja sędziowska może być tylko jedna. Karny. Lewandowski ruszył ku piłce. I gol! Pewny strzał. Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka. Mamy wynik remisowy. 1-1. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga. Dobrze, mocno uderzyła. No ale jednak trochę niecelnie. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Arbiter gwizdkiem kończy pierwszą połowę, a kibice gwizdkami wyrażają.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Mamy 1-1. No, mężczyźni mimo wszystko, no, strzelili tą bramkę. No cóż, no nic na to nie poradzimy. No kobiety tutaj też walczą, bo to widać w tym spotkaniu. No nie są tutaj też gorsze od mężczyzn, więc Wszystko tu się jeszcze może zmienić. Jeszcze, kto wie, może kobiety wygrają, ale to będzie mega ciężkie. Myślę, że tu mężczyźni no, mają większą przewagę niż kobiety, ale no zobaczymy. Zrobimy sobie zmianę, wrzucimy sobie szaloną za myszkę. Lambo wejdzie sobie za serduszko. No i fotka wejdzie sobie za sprintera. No i możemy przechodzić do drugiej połowy meczu. Widzimy się po meczu. Na razie mecz jest no zacięty.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Tomasz Kędziora. Kędziora ma piłkę. Do Tomasza Kędziory. Skuteczne wyjście do dośrodkowanej piłki. Niby proste zagranie, a traci i musi uważać. Cierpliwie Polska buduje akcję. Z piłką Robert Lewandowski. Radzi sobie, dobra interwencja. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Dobry występ w pierwszej połowie, zwieńczony wyrównującą bramką tuż przed przerwą. Dał swojej drużynie oddech i szansę na nowe otwarcie po zmianie strony.
Kędziora. Robert Lewandowski. Do Tomasza Kędziory. Centruje teraz w szesnastkę. Uwaga, doskonała sytuacja! Obroniła, ale piłka w grze. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. Dobrze, utrzymuje się przy piłce. Ależ teraz mogło być groźnie. Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja. Dobra akcja, obrona może być w opałach. To powinien być gol! No i zmarnowana świetna szansa na gola. Co za pudło!
Z takiej odległości można było strzelać lżej, ale za to dobrze przymierzyć. Wielka szkoda, to powinna być bramka.
Robert Lewandowski. Do Tomasza Kędziory. Zagranie w okolice pola karnego. Dobrze się spisała, obroniła to.
Dogodna sytuacja, ale chyba się pogubił i w efekcie wznowienie od bramki.
No, statystyki przemawiają na ich korzyść, ale ta najważniejsza wciąż jest na remis. Jeśli nie spuszczą stonu i nadal będą stwarzać sobie tyle okazji, to powinni jednak przełamać w końcu ten impas i coś strzelić.
No, może tym razem się uda. Robert Lewandowski! Bardzo dobrze teraz to broni. Z rożnego w okolice jedenastki. Oj, po co takie zagranie? Odpowiedzi brak. Lewandowski, będzie groźnie! Po tej interwencji piłka nadal w grze. Łapie w końcu tę piłkę, tym razem już bez trudu. Ale wielkie brawa należą się zwłaszcza za tę pierwszą interwencję.
To prawda, naprawdę dużego kunsztu wymagała ta parada. Druga interwencja była już raczej formalnością.
Broni to! Niesamowita parada! Dośrodkowanie Zielińskiego, mocna, górna piłka. Nic nie wyszło z tego strzału. Rykoszet. Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie. Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki. Polska konstruuje teraz akcję, ale to by było tyle. Koniec akcji. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Znowu są przy piłce. Piotr Zieliński. Z piłką Robert Lewandowski. Interwencja super! Piłkarka bez układu nerwowego. Popatrzmy teraz uważniej na tę akcję. Szukają tu w końcówce wyjścia na prowadzenie. Słusznie. Rewelacyjna interwencja. Teraz ratuje drużynę przed stratą gola w końcówce.
Tak, jakimś cudem wciąż mamy remis. Czy będzie to jakiś bodziec, żeby jeszcze szarpnąć w ostatnich minutach?
Podanie do Adama Buksy. Może im dać prowadzenie. Co tu się wydarzyło? Nie ma bramki.
Pięknie to wyjęła bramkarka, brawo!
Objęcie prowadzenia w takim momencie chyba oznaczałoby tutaj wygraną. No ale tej paradzie zawdzięczają, że wciąż jest remis.
Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Uwaga, chyba będzie gol! Sędzia się nie waha i gwizdże po tym zagraniu. Rzut karny. Szansa odzyskania prowadzenia. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z 11 metra. Piłka w siatce.
Piłka z jedenastki wylądowała w bramce. Widzimy brak reakcji na linii bramkowej. Na pewno była nadzieja na strzał w sam środek.
Mamy teraz wynik 2-1. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Reprezentacja Polski w natarciu. Muszą to wykorzystać, jeśli chcą wywalczyć tu remis, bo czasu jest niewiele. Dośrodkowanie w pole karne. Podanie do Adama Buksy. A i doskonała obrona w kluczowym momencie meczu.
Dokładnie, zostało już mało czasu do końca, więc każda bramka jest na wagę złota.
Na 11 metr z rogu. Brawa teraz za tę interwencję. Proszę Państwa, końcowy gwizdek kończy dzisiejsze zawody. Mamy wygraną reprezentacji Polski.
To był najlepszy moment na strzelenie zwycięskiej bramki, bo na jakąkolwiek odpowiedź brakowało już czasu.
Bardzo dobry mecz. Musi grać tak dalej, a zajdzie wysoko.
Jest solidna forma, jest i zwycięstwo. Na pewno ma powody do radości po dzisiejszym spotkaniu.
No i koniec meczu. Coś nieprawdopodobnego. Kobiety wygrały z mężczyznami. Tego jeszcze nie było w EA Sport FC 24. No, kto się tu spodziewał? No, ale mecz był naprawdę zacięty. No, emocji było tutaj co niemiara. Walki tak samo. No, dużo się działo w tym meczu. No, ale to jest naprawdę wow, że dziewczyny umieją aż tak grać w piłkę nożną. No ciekawy jestem, no mam nadzieję, no myślę, że jak reprezentacja Polski w piłce nożnej z kobietami, no myślę, że mężczyźni by wygrali, no ale to było ogólnie ciężko wygrać z mężczyznami. Kobietom było bardzo ciężko tutaj grać z mężczyznami, ale mimo wszystko ten karny to był dla nich szczęśliwy, bo gdyby nie ten karny, byłby remis i może byłaby dogrywka. A tak to w karnym no Milka strzeliła bramkę, no i 2-1. Ostatecznie kobiety wygrywają z mężczyznami. Jeśli chodzi o statystyki, no to reprezentacja mężczyzn miała dużo lepsze statystyki. Mieli 19 strzałów, prób podań 139, dokładności podań procentowo 87, no i przyjęcia 7. A u kobiet 6 strzałów tylko, próby podań 98, dokładność podań 80, no i 5 tylko przyjęć. A jeśli chodzi o oceny zawodniczek, Agnieszka Amor 7,7, Klaudia Ochotka 7,3, Ania Milka 7,2, no i Wiktoria Facebook 6,9. No takie są statystyki, tak to się wszystko prezentuje. Jak się Wam podobało to spotkanie, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie. No i możecie się powiedzieć na temat tego meczu całego, jak Wam się przebieg tego spotkania podobał, no i która bramka najładniejsza. Czy mężczyzn jedna, czy dwie kobiet? Która najładniejsza bramka z tych wszystkich trzech? No i zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. No i też zachęcam do zasubskrybowania Sebastianixa, Wojtas Vlog i Wojtas Psi Kanał. No i Krystianix Games, jeśli będzie nagrywał na swoim kanale, kiedy zacznie, bo jeszcze nie wiadomo. No ale mam nadzieję, że zacznie już niedługo, jak tylko będzie miał czas.
No i trzymajcie się i oczywiście do usłyszenia i górą kobiety. Tak wyszło właśnie w tym całym spotkaniu. Więc brawo dla kobiet. No i cześć!